Cześć, witam serdecznie i na początek takie pytanie. Czy można posiadać bez pozwolenia taką łuskę, ale też czy bez pozwolenia można posiadać jeden nabój w domu? No taki nabój jeden niewinny gdzieś tam postawiony sobie na szafie stoi. Podkreślam, bez pozwolenia. Jak myślisz, już teraz możesz odpowiedzieć na to pytanie. I jak pewnie zakładasz, większość osób zakłada, naboju bez odpowiedniego pozwolenia na posiadanie broni nie można posiadać. I to nie są takie żarty, ponieważ za posiadanie takiego naboju bez odpowiedniego pozwolenia grozi do ośmiu lat. Od sześciu miesięcy do ośmiu lat. Czyli jeżeli bym sobie na przykład przywłaszczył ze strzelnicy, tam gdzieś sobie strzelałem i pokryjomu haps, zgarnąłem nabój ze strzelnicy i później sobie go po prostu umieściłem gdzieś na szafie. Jeżeli służby dojdą do tego w jakiś sposób, na przykład policja przy przypadkowym przeszukaniu mojego domu stwierdzi, że mam taki nabój, no to mogą być i z pewnością będą z tego tytułu problemy. Jak to jest z łuskami? No właśnie, jak myślisz, zastanów się. Tutaj sprawa nie jest taka jasna, ponieważ to zależy. To zależy, czy można taką łuskę posiadać. Jeżeli na przykład pójdziesz na strzelnicę i zauważysz taką łuskę, ta jest akurat dziewięć dziewiętnaście, i zwrócisz uwagę, że ona, widzisz, tutaj ma zbitą spłonkę. To znaczy, że tu mamy wyraźny ślad po iglicy. Spłonka została zbita, ten materiał inicjujący został wystrzelony i tak naprawdę ta łuska nie posiada żadnych cech bojowych. To wtedy teoretycznie, i tutaj ktoś pewnie teraz łapie się za głowę, jak to teoretycznie, można taką łuskę posiadać. Jeżeli do tego momentu myślisz, że ten materiał jest poważny, że na podstawie tego materiału będziesz mógł czy mogła odwołać się w sądzie, to nie, absolutnie nie. Zweryfikuj wszystkie te informacje, o których tutaj mowa, ponieważ ja mogę bredzić, mogę konfabulować, mogę wymyślać głupoty, to jest tylko jakiś tam kanał na YouTubie. Traktuj to bardziej tak, jako rozmowę z kolegą przy bezalkoholowym piwie, ok? Absolutnie nigdy, przenigdy nie bierz zbyt poważnie moich materiałów. I myślę, że to jest podejście fair. Czyli jeszcze raz podsumowując do tego momentu. Nie mam pozwolenia na broń, nabój, absolutnie nie mogę takiego czegoś posiadać w domu, za to grozi od sześciu miesięcy do ośmiu lat. Natomiast łuska ze zbitą spłonką teoretycznie mogę posiadać. I teraz dlaczego teoretycznie? No właśnie, słyszałem różne historie, różne miejskie legendy, że czasem zdarzyło się przy jakichś tam przeszukaniach kompletnie niezwiązanych z jakimś nielegalnym posiadaniem broni, ale przez przypadek gdzieś tam policja znalazła łuski. I teoretycznie taki przeszukujący, będąc bardzo nadgorliwy, on może nie mieć pewności, czy wiesz, taki nabój, przepraszam, taka łuska, to czy ona ma zbitą spłonkę, czy nie ma. No ja tutaj załóżmy, że nie widzę, nie jestem pewien.
Dlatego może taką łuskę znalezioną w Twoim domu, jeżeli nie masz pozwolenia na broń, może ją wysłać do ekspertyzy. Niech laboratorium odpowiednie stwierdzi, czy ona ma cechy bojowe, czy nie ma cech bojowych. Ktoś może powiedzieć, to jest takie trochę na siłę, takie szukanie problemu tam, gdzie go nie ma. Jeszcze raz powtarzam, nie wiem, słyszałem różne historie. Postaram się też dorzucić coś w opisie. Być może jeżeli Ty masz jakieś ciekawe artykuły, czy jakieś historie, też je opisz i ja wtedy przykleję Twój komentarz wysoko w sekcji komentarzy. Dlatego całkiem poważnie, jeżeli nie miałbym pozwolenia na broń, to być może zbyt mocno dmucham na zimne, ale raczej nie gromadziłbym łusek. Tak dla świętego spokoju po prostu nie gromadziłbym takich łusek, bo wiesz, różnie może być. Może się okazać, że na przykład ta spłonka nie jest zbita. I możesz nazwać mnie boityłkiem, tchórzem, czy jakkolwiek to sobie wymyślisz, ale o ile ja tutaj widzę, że te spłonki są akurat zbite, to nie wiem, nie mam pojęcia, jak to ktoś może zinterpretować. Tutaj mamy wyraźną różnicę. Mamy łuskę, po lewej stronie widzimy to miejsce, w które uderzyła iglica, a po prawej stronie nabój, gdzie ta spłonka nie została zbita. Myślę, że każdy, popatrz, bez większego problemu jest w stanie stwierdzić, co jest co. To znaczy my jesteśmy w stanie stwierdzić, ty jesteś w stanie stwierdzić, ale nie wiem, jak to mógłby interpretować ktoś, kto takiego na przykład przeszukania dokona. Dlatego ja teraz, mając tę wiedzę, upewniłbym się, że taka łuska, ona jest naprawdę pozbawiona cech bojowych, nie wiem. Nie mając pozwolenia, wywierciłbym tutaj wyraźną dziurę, żeby tu była wyraźna dziura na wylot. Tak, wiem, gadam głupoty, ale podkreśliłem to na początku i ja wolę dmuchać na zimne. I teraz jeszcze taka ciekawostka. Mam pozwolenie na broń. W czerwonej książeczce mam zarejestrowane kilka sztuk broni. Między innymi Glocka dziewięć dziewiętnaście, Kałacha siedem sześćdziesiąt dwa, ale nie mam czterdziestki piątki. Nie mam żadnego pistoletu czterdzieści pięć A C P. A co my tutaj mamy? Nabój. Zatem, mając pozwolenie na broń, ale nie mając takiego typu broni, czy ja mogę posiadać taki nabój, czy też nie? Jak myślisz? Według polskiego prawa oczywiście, że nie, no bo po co mi taki nabój, skoro ja nie mam zarejestrowanej takiej broni? I spokojnie, jeżeli już chcesz lecieć na mnie ze skargą do W P A, to to jest tylko zbijak. To jest taki nabój treningowy, zobacz. On tutaj nie ma spłonki, tylko ma tutaj taką jakby gumę, więc to nie jest nabój, to jest tylko taka treningowa zabawka, bez jakichkolwiek cech bojowych. Podobnie zresztą z tym nabojem, z tym nabojem, a także z tym nabojem. To wszystko są zbijaki. A zatem podsumowując, jeżeli nie masz pozwolenia na broń, to nie możesz skubnąć takiego naboju ze strzelnicy, nie możesz go wziąć od kolegi, nie możesz go też kupić, bo za takie coś grozi od sześciu miesięcy do ośmiu lat. Jeżeli chodzi o łuskę, to i znów pamiętaj, nie sugeruj się mną, jeżeli widzisz, że spłonka jest zbita, Taka łuska nie posiada cech bojowych, na co warto uważać. Na przykład, jeżeli jesteś detektorystą, znajdziesz coś takiego w lesie, to zwróć na to szczególną uwagę, czy tu jest zbita spłonka. Natomiast mimo wszystko, nie posiadając takiego pozwolenia, ja z jakiejś przyczyny wolałbym dmuchać na zimne i lepiej takiego czegoś nie gromadzić. Jeżeli jesteś tak samo nadgorliwy jak ja, postaraj się, żeby to faktycznie było widocznie pozbawione cech bojowych. Nie wiem, wywierć tutaj jakąś dziurę, wydłub to w jakiś sposób, żeby mieć pewność, że gdzieś kiedyś przy jakiejś kontroli, przy jakimś ewentualnym przeszukaniu, różnie może być. Ktoś nie zarzucił ci, ktoś nie doczepił się do tego, że posiadasz taką łuskę i być może ktoś stwierdzi, że tam była niezbita spłonka. A różne już historie słyszeliśmy w mediach. Ludzie robią sobie z tego jakieś ozdoby, jakieś wisiorki. Dlatego moim zdaniem warto dmuchać na zimne, z czym ty oczywiście możesz się nie zgadzać. Jeżeli znasz jakąś ciekawą historię, gdzie ktoś miał problemy, na przykład za posiadanie łuski, albo ktoś nieopatrznie miał problemy w związku z posiadaniem naboju, oczywiście bez odpowiedniego pozwolenia na broń, koniecznie daj znać w sekcji komentarzy. Ostrzeż też swoich znajomych, żeby nie mieli jakiejś takiej głupiej, niepotrzebnej wpadki. Tymczasem pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia na strzelnicy. Cześć!